W tym odcinku przetestujemy sobie wafle kukurydziane o smaku chili Fitos z firmy Kupiec. Tak jak widać, one się prezentują. Tutaj macie informację, że są to wafle kukurydziane i że są o smaku chili. Yy, Nazwę serii jest to Fitos. Firma jest to Kupiec. Gramatura jest to sto dwadzieścia gram. Skład produktu. Wartość odżywczą. Informacja, że produkt się przetwarza, żeby po zjedzeniu tą folię wyrzucić. Kod kreskowy i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu. Tak jak widać, się prezentuje jeden wafelek i możemy go sobie przetestować. No to wafelki są takie przyjemne w smaku. Są takie lekko ostrawe. Uważam, że jest to naprawdę dobra alternatywa na przekąskę, bo nie ma to dużo kalorii. Tutaj macie cenę, jest to cztery sześćdziesiąt dziewięć. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma wyrazisty smak chili. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że kruszą się podczas jedzenia. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę siedem i pół na dziesięć, ponieważ mi zasmakował. I na dzisiaj to koniec i pa pa.